Laudetur, laudetur, laudetur. Porozmawiajmy o poezji. Porozmawiajmy o poezji w aspekcie zmian cywilizacyjnych. Bo mi osobiście wydaje się, że na przykład w przeciwieństwie do powieści, większych form prozatorskich, poezja wychodzi i wyjdzie bardzo dobrze ze zmian cywilizacyjnych. Chodzi o jej zwięzłość, krótkość, epigramatyczność. Co lubi dwudziesty pierwszy wiek? Co lubi kultura internetu, kultura Twittera? Moim zdaniem komunikat krótki, zwięzły i do tego działający mocno na emocje. Przecież na tym powstała cała kultura Twittera, jego gigantyczny sukces. I moim zdaniem tu poezja absolutnie opiera się przemianom cywilizacyjnym. Można powiedzieć, że jest takim najpiękniejszym Twitterem języka naturalnego. W swojej zwięzłości i krótkości idealnie ilustruje takie nasze odczucia, emocje, refleksje, nad którymi musielibyśmy wyrazić prozą tomy i tomy. Posłuchajcie, wielu z nas miało w życiu, ja też sytuację, kiedy bardzo kochaliśmy kogoś młodzieńczą miłością. Wydawało się, że jest dla nas, my dla niego, rozumieliśmy się dobrze, a jednak jakoś się to rozpełzło, nie doszło. I do dziś mamy wielki sentyment. Słuchajcie, można tomy mówić o takich oczach tak. A ja wam odpowiem jednym dwuwierszem wielkiej Anny Achmatowej. Słów niewypowiedzianych więcej nie powtórzę. Uczczę nasze niespotkanie, sadząc dziką różę. Posłuchajcie, czy w tych dwóch cudownych wersach nie powiedzieliśmy więcej niż w tomach? Nie jeden z nas przeżył zdradę, odejście, rozstanie wtedy, kiedy już osadziliśmy siebie jakoś w innym człowieku, w jego emocjach. Niekiedy sami to zrobiliśmy, rozbiliśmy związek. Dużo by mówić. Czy nie piękniej powie o tym Anna Achmatowa nam w swoim pięknym wierszu Posledni tost? Piję za życie moje niedobre, za ten rozbity dom. Piję za naszą samotność we dwoje i za pomyślność twą. Piję za oczu martwy chłód, za kłamstwa zdradliwych warg, za to, że świat to okrutny targ i za to, że nas nie zbawił Bóg. Nic więcej chyba nie trzeba. Staram się pokazać, w jaki sposób zwięzły, lakoniczny komunikat, czasem jest to zaledwie jeden wers czy dwuwers, potrafi nam powiedzieć tak dużo, w jakiś sposób idealnie, idealnie spójny z naszymi emocjami, refleksjami, odczuciem, tak gęsty w swojej intensywności jak Lacrimosa Mozarta. Achmatowa pisała coś, co ja sobie powtarzam po śmierci przyjaciela. Kiedy człowiek umiera, zmieniają się jego oczy, a usta uśmiechają się innym uśmiechem. Zauważyłam to kiedyś, wracając z pogrzebu pewnego poety. I odtąd sprawdzałam i potwierdził się mój domysł. Wbrew poprawności politycznej, która Rosjan wymazuje, oddajmy jeszcze głos jednemu wielkiemu Rosjaninowi. Poezja to także cudownie spójny komunikat z naszymi odczuciami z kontaktu z przyrodą. Teraz, kiedy byłem na Spitsbergenie, w, w przedziwnych burzach śnieżnych, w których wiatr układał przedziwne postacie z welonami, A wiatr wydawał jęki kwilenia, o których tylko czytałem. Cóż się może przypomnieć, jeżeli nie wiersz Puszkina? Burja mgłoju niebo krojet, wichry śnieżnyje krutia. To kak zwier ona zawojet, to zapłaczit kak dicja. Nic więcej. To od razu było do ustawienia na Facebooku. I proszę Państwa, coś dla dziadersa teraz. Starzejemy się wszyscy, starzeję się ja, starzeją się nasi bliscy. A strach przed starzeniem się, strach przed tym, że już nie możemy być tak namiętni jak kiedyś. A tu już pozwolę sobie przeczytać, tego na pamięć nie znam. Aniele pełen piękna, znasz ataki trwogi przed starzeniem się ciała, znasz grozę cierpienia, gdy czytamy ukrytą hańbę poświęcenia w oczach, skąd nasze oczy piły dotąd trunek błogi. Aniele pełen piękna, znasz ataki trwogi, gdy już wreszcie chorujemy w szpitalach. Aniele pełen zdrowia, znasz te chore zjawy, co wzdłuż ponurych murów zimnego szpitala wloką się jak wygnańcy od ojczyzny z dala, chwytając promień słońca rzadki i łaskawy. Aniele pełen zdrowia, znasz te chore zjawy? I na koniec litania dziadersa do młodości. Piękny wiersz Śliwiaka, cudownie wykonywany przez Piwnicę pod Baranami. Ta nasza młodość z kości i krwi, ta nasza młodość, co z czasu drwi. Ona, co nie postoi w miejscu długo, co pierwszą jest, potem drugą. Ta nasza młodość, ten szczęsny czas, ta para skrzydeł zwinięta w nas. I na zakończenie, mam nadzieję, że was nie uśpiłem, bo ja już muszę lecieć do domu, tam czeka złota jagoda, a jak wiecie, bo Tomek Bombadil to kompan jest milutki. Żółty ma kabacik, niebieskie ma budki, więc każdemu życzę, idźcie do swojego Toma, idźcie do swojej złotej jagody i tam poczytajcie sobie razem poezję. A jeżeli będzie ciężko zasnąć, czasem jest tak duszno, gorące powietrze, to powiedzcie sobie te dwie rzeczy. Nie spicja niania, zdzieś tak duszna.